Dzień dobry, witam na kanale Pani Jola Uczy i zapraszam na powtórzenie i utrwalenie sylab ta, te, to, ti. Dzisiejsze powtórzenie i utrwalenie wcześniej poznanych sylab będzie połączone z krótką lekcją związaną z nauką czytania metodą sylabową. Jeżeli jesteście zainteresowani dzisiejszą lekcją, to łapka w górę, czyli like. I cóż, rozpoczynamy nasz dzisiejszy trening czytania. Oto sylaba ta. Ta. To sylaba te. Te. A to sylaba to. To. I jeszcze sylaba ti. Ti. Przeczytajmy teraz sylaby. Zacznijmy od tych zapisanych u góry kolorem białym. Ta, te, to, ti. Teraz odczytajmy sylaby zapisane kolorem czarnym. Zauważcie, że są one zapisane wielką literą. Zaczynamy. Ta, te, to, ti. Teraz odczytajmy sylaby zapisane kolorem żółtym. Ta, ta, te, te, to, to, ti, ti. Tym razem odczytajmy sylaby zapisane kolorem różowym. Ta, ti, te, to, ti, to, te, ta. Proponuję, żebyśmy raz jeszcze odczytali sylaby, ale w szybszym tempie. Zaczynamy. Ta, te, to, ti. Ta, te, to, ti. Ta, ta, te, te, to, to, ti, ti. Ta, ti, te, to, ti, to, te, ta. A teraz przeczytajmy sylaby i łączmy je w wyrazy. Ta, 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 ta. Ta, to, ta, to. Ma, ta, ma, ta. Ta, ma, ta, ma.
I ciąg dalszy ćwiczenia. Me, ta, meta. Ma, ti, Mati. Takie zdrobnienie od imienia Mateusz. Ti, mi, Timi. Ti, mo, Timo. Ti, ma, Tima. A któż to taki Timi, Timo i Tima? Mati to zdrobnienie imienia Mateusz, a Timi, Timo i Tima to pieski. Popatrzcie na obrazki i spróbujcie wraz ze mną przeczytać podpisy. Mati, Timi, Timo, Tima. A teraz zapraszam Was do odczytywania zdań obrazkowo-wyrazowych. Zaczynamy. Pierwsze zdanie. To Mati. Teraz przeczytajmy zdania zapisane kolorem żółtym. Mati ma psa. To Timo. Tym razem zdania zapisane kolorem niebieskim. Tata ma psa. To Timi. I zdanie zapisane kolorem różowym. Tima to pies Toma. Przeczytajmy raz jeszcze wszystkie zdania, ale w nieco szybszym tempie. To Mati. Mati ma psa. To Timo. Tata ma psa. To Timi. Tima to pies Toma. I jeszcze dwa napisy. Odczytajmy je. Napis biały brzmi tato, a napis żółty to meta. Przeczytajmy raz jeszcze obydwa napisy. Zaczynamy. Tato to meta. Moi drodzy, mam nadzieję, że dzisiejszy trening związany z powtórzeniem i utrwaleniem sylab ta, to, te, ti przebiegł Wam wyśmienicie. Mało tego, podobał Wam się. A więc pamiętajcie o tym, żeby zostawić podniesiony kciuk do góry. A ja żegnam się z Wami, życzę Wam miłego dnia i zapraszam na kolejny odcinek i spotkanie z następną sylabą. Do zobaczenia, do usłyszenia, trzymajcie się, buziaki dla Was, hej!